ramiona, aby otrzymać. Już wkrótce dostaniesz wszystko, czego pragniesz. Twoje wymarzone życie stanie się twoją rzeczywistością. Jeszcze przed końcem tego miesiąca otrzymasz dobre wieści. Być może zgodę na pracę, pozytywne wyniki badań lekarskich lub potwierdzenie ważnej aplikacji. Bóg zaskoczy cię swoją dobrocią i łaską. W ciągu następnych czterdziestu ośmiu godzin doświadczysz obfitości finansowej. Potwierdź to, mówiąc tak i wpisując osiemset pięćdziesiąt osiem. To, co dzisiaj odkryjesz, ma charakter przemieniający. W jednej chwili masz trudności z opłaceniem rachunków, tonąc w zmartwieniach finansowych, a w następnej przyciągasz pieniądze jak magnes. Aktywuj przepływ nieograniczonego bogactwa, szczęścia, przyjemności, wolności i pewności siebie w swoim życiu, dokonując niewielkiej zmiany w swojej porannej rutynie. Chcesz wiedzieć więcej? Sprawdź link w komentarzach poniżej, aby poznać sekrety bogactwa i przyciągania obfitości do swojego życia. W tej chwili jesteś otoczony obfitością, której potrzebujesz, aby osiągnąć następny poziom. Zrealizujesz swoje marzenia, wejdziesz w swoją prawdę i zdobędziesz wszystko, co było dla ciebie przeznaczone. Wiedz, że jesteś prowadzony przez Boga i zawsze tak było. Spójrz na wzorce w swoim życiu i zrozum, że przez to przejdziesz tak jak zawsze. Tylko krok dzieli cię od całkowitej zmiany swojego życia. Bóg cię wywyższy w oczach tych, którzy cię odrzucili. Mówili, że jego słabość go zniszczy, ale Bóg zamienił jego ból w siłę. On walczy za ciebie, poprawia cię i uzdrawia. Napisz amen, jeśli się z tym zgadzasz. Panie, dzisiaj, pod koniec tego miesiąca oświadczam, że czeka mnie coś dobrego. Jego miłosierdzie jest nowe każdego ranka, a Jego słowo wciąż daje życie. Przepowiadam cudowne przełomy i niezwykłe błogosławieństwa w moim życiu. Wierzę w imię Jezusa, że dla Boga nie ma nic niemożliwego. Amen. Bóg chce, abyś był dzisiaj szczęśliwy. Będzie wysyłał cud za cudem, aż nie będziesz miał innego wyjścia, jak tylko się uśmiechnąć. Czy jesteś gotowy? On ma wspaniały plan na twoje życie. Krok naprzód z wiarą przez te otwarte drzwi. To jest czas na twój powrót do zdrowia. Gotowe. To jest sezon, w którym wszystko zmienia się na lepsze. Uwierz i zaufaj procesowi. Złe rzeczy dzieją się, żeby zrobić miejsce na coś nowego. Być może nie rozumiesz swoich obecnych przeszkód, ale w końcu je zrozumiesz. Wszystko układa się dla twojego najwyższego dobra.
Po prostu miej wiarę, że wszystko się ułoży. Wpisz amen, jeśli wierzysz w modlitwy. Bóg chce, żebyś wiedział, że Jego miłość do ciebie nie jest ograniczona. Nawet jeśli popełniasz błędy, On i tak cię kocha. On cię poprawi i uzdrowi. Nie raduj się nade mną, wrogu mój, bo gdy upadnę, powstanę. Gdy będę w ciemności, Pan będzie moim światłem. Oddaj swoje ciężary Panu, a On się o ciebie zatroszczy. Nie pozwoli, aby sprawiedliwy potknął się i upadł. Znajdzie drogę tam, gdzie wydawało się, że jej nie ma. On cię uzdrowi, odnowi i wzmocni. Już niedługo będziesz opowiadać inną historię. Historię o tym, jak odnalazły cię cuda. Panie, dziękuję Ci, że przeprowadziłeś mnie przez tę dolinę. Czasami było to trudne, ale teraz, dzięki Jego łasce, jestem silniejsza, odporniejsza i mądrzejsza. Wpisz: Bóg jest moim obrońcą. Jest ze mną, gdziekolwiek idę. Najpotężniejszy głos przemawiający w twoim życiu należy zawsze do ciebie. Twoje słowa muszą być zgodne ze słowami Boga. Prosi nas, abyśmy Go słuchali i podążali Jego drogami. Kiedy to zrobimy, On obiecuje, że uchroni nas od wszelkiej krzywdy. Bóg jest po to, aby cię wspierać i leczyć. Bardzo Mu na tobie zależy i chce dla ciebie jak najlepiej. Pozostając blisko Boga i żyjąc zgodnie z Jego zasadami, możesz doświadczyć Jego pokoju i ochrony w swoim życiu. Dla Jezusa Chrystusa nie ma nic niemożliwego. Niech Bóg wam obficie błogosławi. Wpisz trzysta trzydzieści trzy, jeśli rezonuje z twoim duchem. Módlcie się ze mną. Ojcze Niebieski, kiedy kłaniam głowę w modlitwie, chcę chwalić, zaspokoić i uwielbiam za Twoją niezłomną miłość i miłosierdzie. Kochałeś mnie tak bardzo, że udostępniłeś mi Jezusa i wysłałeś Ducha Świętego, aby doprowadzić mnie do głębszej relacji. Jestem wdzięczny to. Panie, nie chcę, żeby cokolwiek stanęło pomiędzy moją relacją z Tobą. Proszę Cię, abyś przebaczył mi moje grzechy i pomógł mi przebaczyć wszystkim, którzy zgrzeszyli przeciwko mnie. Usuń wszelkie przeszkody, które stoją na drodze do głębszej relacji z Tobą. Chcę żyć podporządkowana Twojej woli, ale czasami mi się nie udaje. Pomóż mi, gdy próbuję żyć zgodnie z Twoją wolą. Wyznaję moje grzechy i dziękuję Ci za Twoje przebaczenie. Przez wiarę wierzę, że tak jak Jezus powrócił do Ciebie, zesłał Ducha Święty, aby był ze mną na zawsze.
Jako Twoje dziecko wiem, że Duch Święty jest dostępny, aby pomóc mi wzrastać duchowo, ale wróg próbował uniemożliwić mi to zrozumienie. Proszę Cię, naucz mnie prowadzić Duchem Świętym, naucz mnie Twoich dróg, daj mi siłę do pełnienia Twojej woli i przemień mnie, abym mógł żyć pełnią życia w Chrystusie zgodnie z zamysłem Wyobraź sobie chwilę, gdy w środku burzy emocjonalnej lub finansowej słyszysz cichy, pocieszający głos mówiący: wszystko jest w porządku, nie musisz sama dźwigać ciężaru świata. To jest przesłanie, które dzisiaj zbadamy. Przesłanie o uzdrowieniu, dobrobycie i niezachwianej wierze. Bóg przemawia bezpośrednio do twojego serca, niosąc jasną obietnicę. W twoim życiu wydarzy się coś niezwykłego. Czy kiedykolwiek czułeś, że niezależnie od tego, ile wysiłku włożysz, drzwi wydają się nie otwierać? Albo że gdy w końcu uda ci się ruszyć do przodu, pojawią się nowe wyzwania, które wystawią twoje siły na próbę? Co byś zrobił, gdybyś wiedział, że te trudności nie są oznaką porażki, ale przygotowania do czegoś znacznie większego? A co, jeśli ci powiem, że Bóg wkrótce wyleje błogosławieństwa tak wielkie, że ledwo będziesz je mógł pomieścić? W całej tej narracji zagłębimy się w głębokie refleksje na temat tego, jak pogodzić swoje marzenia z boskimi planami, jak pokonywać przeszkody wiarą i jak przyciągnąć obfitość, która została już dla ciebie przygotowana. Czy jesteś gotowy porzucić ograniczenia narzucone przez strach i wątpliwości? Jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś naprawdę wierzył, że u Boga wszystko jest możliwe? Ta historia będzie dla ciebie wyzwaniem, abyś spojrzał poza to, co widzialne, zaufał niewidzialnemu i przyjął cel, jaki Bóg dla ciebie przygotował. Przygotuj się na inspirację, motywację i przemianę, gdy odkryjesz, że cud, na który czekałeś, może być bliżej niż myślisz. Są chwile w naszej podróży, kiedy otaczają nas wątpliwości, zmartwienia i niepewność. Być może zmagasz się z negatywnymi myślami, kwestionujesz swoje możliwości, a nawet wątpisz w obecność Boga w swoim życiu.
Ale wiedz, że nawet w najciemniejszych chwilach anioły szepczą ci słodko do ucha, przypominając, że możesz cieszyć się małymi radościami życia, bez konieczności nieustannego zmagania się z zamieszaniem. Twoje szczęście i dobre samopoczucie mają niezmierzoną wartość, podobnie jak twoje aspiracje. Można znaleźć równowagę pomiędzy nimi. Jeśli ostatnio odczuwasz stagnację, zrozum, że to nie był przypadek. Cała ta przerwa była jedynie wstępem do postępu, który wkrótce nadejdzie. Kultywując jasną wizję przyszłości i niezachwianie dążąc do swoich celów, wkrótce odkryjesz uzdrowienie i dobrobyt, za którym tęskniłeś. Bóg jest po twojej stronie, otaczając cię swoją niezachwianą miłością i wsparciem, szczególnie w chwilach, gdy czujesz się zmęczony i przytłoczony. Pozwala ci chwilowo odpocząć od wyzwań, wiedząc, że pilnie pracowałeś, aby zbudować przeznaczenie, na które zasługujesz. A teraz zatrzymaj się na chwilę i zastanów, czy pozwoliłeś sobie na zasłużony odpoczynek? A może ciągle przekraczasz swoje ograniczenia, myśląc, że tylko wtedy osiągniesz swoje cele? Pamiętaj, że wiara jest paliwem napędzającym twoją podróż. Utrzymuj je przy życiu, bo wkrótce spojrzysz wstecz i poczujesz głęboką wdzięczność za swoją wytrwałość. Twoja radość i siła emanują z wiecznego źródła, odpornego na wpływy zewnętrzne. Działania innych nie mają wpływu na twoją wewnętrzną wartość. Odwaga! Bóg wyposażył cię już we wszystko, czego potrzebujesz, aby wypełnić wyjątkowy cel, który dla ciebie wyznaczył. W chwilach niepewności i tęsknoty pamiętajcie o obietnicy zapisanej w liście do Rzymian. Bóg nadziei napełni was obfitą radością, pokojem i nadzieją mocą Ducha Świętego. Pozwól sobie zanurzyć się w tej prawdzie i obserwuj, jak cuda zaczynają się dziać na twoich oczach. To czas, aby wykorzystać swój boski potencjał, wiedząc, że mając Boga u swego boku, masz moc pokonywania wyzwań, bycia świadkiem cudów i oświetlania swojego życia nieograniczonymi możliwościami. Dostosowując swoje modlitwy do zamierzonych działań, zobaczysz, że twoja rzeczywistość jest pomalowana żywymi kolorami obfitości i dobrobytu. Bóg chce, abyś wiedział, że nadszedł czas, aby złożyć swoje ciężary na Jego ramionach. Znajdź pocieszenie w głębokiej praktyce modlitwy i pozwól, aby ciepło wiecznej miłości Boga ogarnęło twoje serce.
Niezależnie od zmagań w przeszłości, wyzwań teraźniejszości i niepewności przyszłości, pamiętaj, że miłość Boga do ciebie jest niezachwiana i wieczna. Potwierdź swoją niezachwianą pewność, wpisując tysiąc jedenaście i przyjmij boską obietnicę, że z Nim wszystko jest możliwe. Dzisiaj Bóg mówi ci coś wyjątkowego. Wyślę ci ludzi, zasoby i finanse w sposób, jakiego sobie nawet nie wyobrażałeś. Twoja sytuacja wkrótce się zmieni. Kto prosi, otrzymuje, kto szuka, znajduje, a kto puka, temu zostaną otwarte. Zrobisz to. Bóg jest po twojej stronie i gwarantuje, że wszystkie twoje wysiłki będą tego warte. Osiągniesz swoje cele i spełnisz swoje marzenia, napawając cię dumą ze wszystkiego, co osiągnąłeś. Październik i listopad będą miesiącami wypełnionymi dobrymi nowinami, błogosławieństwami, wzrostem, nowymi możliwościami, uzdrowieniem, miłością i boską łaską. Wkraczasz w nowy etap wolności finansowej. Twoje anioły chcą, abyś otworzył Twojego królestwa. Wszystkie moje wrodzone talenty i siły nie są w stanie pokonać wroga. Potrzebuję pomocy Ducha Świętego. Napełnij mnie, Panie. Chcę oddawać Ci cześć w duchu i prawdzie. Pragnę więcej Ciebie, Panie. Proszę, spełnij moją prośbę. Chcę być świadkiem i przynosić owoce jako osoba, której życie zostało przemienione Twoją miłością, ale potrzebuję Twojego ducha, aby mi pomagał. Ojcze, ześlij swojego Ducha Świętego, aby zamieszkał we mnie i przeze mnie dla Twojej chwały. Dziękuję, że mnie wysłuchałeś, gdy się modlę. Kładę wszystko, co jestem u Twoich stóp i ufam planom, jakie masz na moje życie. Zamieniam moją wolę na Twoją. Wiedząc, że Twoja droga jest lepsza, oddaję swoje życie w tysiąc dziewięćset posłuszeństwie i miłości. Modlę się w Twoje cenne i święte imię. Szanowni Państwo, aby wesprzeć nasz kanał, prosimy o subskrypcję i włączenie powiadomień. Teraz, gdy zastanawiałeś się nad mocą wiary i Bożych obietnic w Twoim życiu, przyjrzyjmy się czemuś jeszcze głębiej. Jakby to było, gdybyś mógł postrzegać wyzwania nie jako przeszkody, ale jako ukryte możliwości? Wyobraź sobie, że spoglądasz wstecz za kilka lat i zdajesz sobie sprawę, że każda trudność, przed którą stałeś, była niezbędnym krokiem w kierunku dotarcia dokładnie tam, gdzie miałeś być.
Czy byłbyś skłonny przyjąć tę perspektywę? A co jeśli ci powiem, że właśnie teraz Bóg działa za kulisami twojego życia, przygotowując wszystko, abyś osiągnął nową fazę wzrostu i dobrobytu? Pamiętaj, że Bóg nie tylko chce, abyś był szczęśliwy, ale chce także, abyś zrozumiał cel każdej okoliczności. Być może doświadczyłeś strat finansowych, trudnych relacji lub chwil samotności. Może się wydawać, że te doświadczenia były zbyt bolesne, aby miały jakiekolwiek znaczenie, ale prawda jest taka, że ukształtowały to, kim jesteś dzisiaj. Każda łza, każde rozczarowanie i każda walka służyły wypolerowaniu jego charakteru i wzmocnieniu wiary. Nadszedł czas, aby zebrać owoce tej transformacji, ale tutaj pojawia się ważne pytanie. Czy w pełni zaufałeś Bożemu planowi dla twojego życia? A może nadal są obszary, w których nalegasz, aby wszystko kontrolować samodzielnie? Pamiętaj, że Bóg nie oczekuje, że będziesz robić wszystko sam. Chce być twoim partnerem w tej podróży. On chce cię prowadzić, być mentorem, a nawet dźwigać twoje ciężary, gdy czujesz, że nie możesz zrobić kolejnego kroku. Jaki więc kolejny krok musisz podjąć, aby pozwolić Bogu przejąć całkowitą kontrolę nad twoim życiem? Czasami największym wyzwaniem nie są okoliczności zewnętrzne, ale sposób, w jaki interpretujemy to, co dzieje się wokół nas. Wyobraź sobie na przykład, że borykasz się z trudnościami finansowymi. Zamiast postrzegać to jako oznakę porażki, spróbuj postrzegać to jako okazję do większego polegania na Bogu i wyciągnięcia cennych lekcji na temat zarządzania, cierpliwości i wdzięczności. Kiedy zmieniasz sposób myślenia, zaczynasz przyciągać do swojego życia różne energie. To tak, jakby Bóg mówił, chcę, żebyś nauczył się mi ufać, zanim pobłogosławię cię obfitością. A co jeśli powiem ci, że klucz do otwarcia drzwi dobrobytu jest teraz w twoich rękach? Tak, to prawda. Wszystko zaczyna się od małych, codziennych zmian. Na przykład, kiedy budzisz się rano, poświęć kilka minut na medytację Słowa Bożego. Przeczytaj wersety, które mówią o zaopatrzeniu, uzdrowieniu i cudach. Głośno ogłaszaj te prawdy, tak jakby już miały miejsce. Mów na przykład, jestem błogosławiony we wszystkich obszarach mojego życia. Moje finanse prosperują, odzyskuję zdrowie, a moje serce jest pełne pokoju.
Te pozytywne stwierdzenia mają moc przeprogramowania twojego umysłu i przyciągnięcia błogosławieństw do twojego życia. Pamiętaj też, że modlitwa to potężne narzędzie. Nie lekceważ wpływu codziennej rozmowy z Bogiem. Rozmawiaj z Nim, jakby był bliskim przyjacielem. Podziel się swoimi zmartwieniami, marzeniami, a nawet obawami. Nie tylko słucha każdego słowa, ale także reaguje w sposób, którego często nawet nie zauważamy od razu. Czasami odpowiedź przychodzi w formie nagłego pomysłu, nieoczekiwanej okazji, a nawet za pośrednictwem kogoś innego. Bądź świadomy boskich znaków wokół ciebie. Kolejną kluczową kwestią jest nauczenie się życia w teraźniejszości. Wiele osób tkwi w przeszłości, rozpamiętując błędy lub żałując straconych szans. Inni nieustannie niepokoją się przyszłością, wyobrażając sobie katastrofalne scenariusze, które mogą nigdy nie nastąpić. Ale Bóg chce, abyś dzisiaj żył pełnią życia. Obiecał, że codziennie będzie zaspokajał wszystkie twoje potrzeby, więc po co martwić się o jutro? W końcu Jezus powiedział, dlatego nie martwcie się o jutro, bo jutro będzie się martwić samo o siebie. Każdy dzień wystarczy na swoje zło. Mateusza sześć trzydzieści cztery. To wyzwalające przesłanie, prawda? Idąc tą drogą, pomyśl o tym, komu musisz dzisiaj przebaczyć. Być może jest w twoim życiu ktoś, kto głęboko cię zranił, a ta uraza nadal ciąży ci na sercu. Wiedz, że trzymanie się bólu nie wpływa tylko na drugą osobę, wpływa przede wszystkim na ciebie. Przebaczenie nie oznacza usprawiedliwiania popełnionego błędu. Oznacza to uwolnienie się od ciężaru emocjonalnego, jaki to reprezentuje. Kiedy zdecydujesz się przebaczyć, robisz miejsce dla Boga, aby w pełni odnowił twoją duszę. Jest to istotna część procesu uzdrowienia i dobrobytu. Teraz chciałbym podzielić się czymś, czego być może jeszcze nie rozważałeś. Znaczenie świętowania małych zwycięstw. Ile razy udało ci się osiągnąć znaczący cel, ale potem zacząłeś koncentrować się na kolejnym wyzwaniu, nie przestając doceniać tego, co już osiągnąłeś? Bóg chce, abyś celebrował każdy swój krok, bez względu na to, jak mały. Jeśli udało ci się spłacić zaległy rachunek, świętuj. Jeśli otrzymałeś od kogoś słowa zachęty, podziękuj. Celebrowanie tych chwil tworzy atmosferę wdzięczności, która przyciąga jeszcze więcej błogosławieństw do twojego życia. Z drugiej strony istotne jest także zachowywanie postawy pokory.
Dobrobyt nie oznacza jedynie gromadzenia bogactw materialnych, oznacza życie w harmonii z zasadami Boga. Obejmuje to wykorzystywanie swoich zasobów do błogosławienia innych. Kiedy dzielisz się tym, co masz, pieniędzmi, czasem czy talentem, okazujesz ufność w nieustające zaopatrzenie Boże. Obiecuję hojnie pomnożyć to, co ofiarujesz. Czy doświadczyłeś tej prawdy w swoim życiu? Mówiąc o hojności, zastanów się, w jaki sposób możesz być dzisiaj dla kogoś błogosławieństwem. Może chodzi o pomoc przyjacielowi w potrzebie, okazanie słowa zachęty koledze lub nawet przekazanie czegoś, czego już nie używasz. Małe akty dobroci mogą mieć ogromny wpływ na życie drugiej osoby. Czyniąc tak, dostosujesz swoje życie do wiecznego celu Boga, którym jest szerzenie miłości i współczucia na całym świecie. Kolejnym ważnym aspektem jest to, aby dobrze dbać o świątynię, którą dał ci Bóg, swoje ciało. Często zaniedbujemy nasze zdrowie fizyczne i psychiczne, ponieważ jesteśmy zbyt zajęci dążeniem do celów. Bóg jednak chce, abyś doskonale o siebie dbał. Oznacza to dobre odżywianie, regularne ćwiczenia, odpowiednią ilość snu i znajdowanie czasu na zajęcia odnawiające umysł i ducha. Inwestując w swoje zdrowie, honorujesz cenny dar, który dał ci Bóg. Warto także wspomnieć o tym, jak ważne jest pielęgnowanie zdrowych relacji. Kim są ludzie, którzy naprawdę liczą się w twoim życiu? Kim są ci, którzy cię wspierają, inspirują i pomagają ci wzrastać duchowo? Inwestuj czas w te autentyczne kontakty. Trzymaj się z dala od toksycznych wpływów, które wysysają twoją energię i zagrażają twojemu wewnętrznemu spokojowi. Pamiętaj, że nikt nie osiąga sukcesu sam. Potrzebujemy siebie nawzajem, aby móc iść do przodu. W tym miejscu historii chcę się zatrzymać i zapytać, jakie jest największe marzenie, którego jeszcze nie spełniłeś. Wizualizuj to wyraźnie w swoim umyśle. Gdzie jesteś? Jak się czujesz? Jakie emocje pojawiają się, gdy o tym myślimy? Teraz wyobraź sobie Boga obok ciebie, uśmiechającego się i mówiącego: to jest możliwe, zaufaj mi. Uwierz, że On pracuje nad tym, aby to marzenie stało się rzeczywistością. Twoim zadaniem jest pozostać wiernym, postępować mądrze i nigdy nie tracić nadziei. Na koniec pamiętaj, że dobrobyt nie jest celem ostatecznym, ale stylem życia.
Polega na zrównoważeniu różnych obszarów swojej egzystencji – finansowej, emocjonalnej, duchowej, relacyjnej i fizycznej. Kiedy te obszary są wyrównane, doświadczasz poczucia pełni, które wykracza poza materiał. To tak, jakby całe twoje życie było w harmonii z boskim planem. Idąc dalej, pamiętaj o następujących pytaniach. W jaki sposób mogę dzisiaj bardziej zaufać Bogu? Co muszę odpuścić, aby pozwolić Mu się prowadzić? Jak mogę być błogosławieństwem dla innych? A przede wszystkim, jak mogę żyć z wdzięcznością, niezależnie od okoliczności? Bóg ma wobec ciebie wielkie plany. On już wszystko wprawił w ruch. Twoje zadanie jest proste – trwać w wierze, postępować mądrze i całkowicie polegać na Nim. Pamiętajcie, bo znam plany, jakie mam wobec was, mówi Pan. Plany, które mają wam zapewnić pomyślność, a nie wyrządzić wam krzywdę, plany, aby dać wam nadzieję i przyszłość. Jeremiasz dwadzieścia dziewięć jedenaście. Czy jesteś gotowy na rozpoczęcie nowego etapu swojego życia? Wpisz tak w komentarzach, jeśli chcesz zrobić ten krok w kierunku całkowitej transformacji. I pamiętajcie, Bóg jest z wami w każdej chwili tej podróży. On nigdy cię nie opuści.